Dzień dobry, Magda Banasiak. Jesteśmy na plantacji tymianku. Proszę Państwa, na tej plantacji byliśmy w poprzednim sezonie, gdzie mówiliśmy o tym, jak traktować plantację tymianku, e, jakimi produktami przed wejściem w spoczynek zimowy oraz jak em, ukorzeniać plantację, która e, była siana pod koniec sierpnia, czyli były to młode rośliny i chcieliśmy je jeszcze jak najlepiej wzmocnić i ukorzenić. Ponieważ jesteśmy na granicy pól, gdzie mamy tymianek z jednoroczny i dwuletni, dlatego mówiliśmy o tym, jak zadbać o plantację młodą i plantację starszą. Dzisiaj uzupełnimy ten materiał o te informacje, jak nawozić, jak odżywiać dolistnie plantację tymianku w trakcie sezonu. Czyli wtedy, kiedy musimy wybudować jak największą masę do zbioru, jak największą masę liści. To, co będzie dla nas ważne, to zadbanie o kondycję liścia, o zieloność tej rośliny, o szybkie przyrosty, więc użyjemy mieszanki, której najczęściej, którą najczęściej stosujemy w ziołach i wszystkich uprawach naciowych, czyli GREENMIX, KINGLIFE CaN i aminokwas GREIT bądź, bądź NUTRIGREEN. To jest mieszanka, która dostarcza magnez, wszystkie mikroelementy, dostarcza azot, fosfor, potas, wapń, co jest bardzo istotne w uprawie ziół, no i aminokwas. To wszystko bardzo fajnie odżywia roślinę, mobilizuje do wzrostu. Też uodparnia na wszelkie stresy, co też jest świetnym rozwiązaniem po cięciu. I tak naprawdę też mamy mieszankę, która bardzo szybko się wchłania, bardzo szybko reaguje na nią roślina, więc tutaj na pewno będziemy stosować to w sezonie więcej niż jeden raz, może, może dwa, trzy razy. Ta plantacja będzie cięta pod koniec maja, koniec maja, początek czerwca i drugie cięcie na przełomie września, października. Zachęcam Państwa do obejrzenia tego poprzedniego materiału. Tam mówimy trochę więcej o tym, jak przygotować pole przed siewem tymianku i właśnie o tym, jak zająć się młodą plantacją i jak zająć się plantacją, która wchodzi w spoczynek zimowy. Dziękuję bardzo.